Dzień dobry, witam Was w kolejnym vlogu, we vlogu, w którym na drugim planie jest pranie do złożenia, ale to za chwilę ogarnę. Chciałam się z Wami przywitać i może nie tyle wytłumaczyć, co po prostu powiedzieć, dlaczego mnie ostatnio tutaj nie było. Dlatego, że nie będę owijać w bawełnę, po prostu bardziej skupiłam swoją uwagę na moim drugim kanale, na który Was zapraszam, roślinny, bardzo dużo ostatnio filmów tam się pojawia, więc jeżeli macie tylko ochotę, to, to zachęcam do zajrzenia. No po prostu, no tak jakoś miałam bardziej ochotę nagrywać tam niż tu. Nie będę Was okłamywać, cóż, cóż mam więcej mówić, ale dzisiaj stwierdziłam, że wezmę, wezmę aparat i się do Was odezwę. Nie mam dzisiaj nic takiego spektakularnego do robienia, ale, ale coś tam mniej więcej plany na dzisiejszy dzień mam i muszę kilka spraw załatwić, więc mam nadzieję, że będziecie mi towarzyszyć po prostu w ciągu tego dnia. A teraz siadam do laptopa, bo mam za chwilę spotkanie online, a jeszcze chcę coś zrobić przed tym spotkaniem, o czym zresztą zaraz Wam powiem. Zanim jeszcze się połączę, mam jeszcze chwilkę czasu, to muszę zamówić żelazko, bo moje żelazko, które do tej pory mi służyło, w sumie już chyba przez dziesięć lat ono żyło. No niestety, ale już, już się popsuło. Ostatnio jak próbowałam go odkamieniać, zaczęła wylatywać z niego jakaś taka jakby rdza. Naprawdę, no nawet nie chciałabym już nim prasować ubrań, bo możliwe, że coś by się z tymi ubraniami stało. A żelazka nie są jakieś e, drogie, e, więc stwierdziłam, że, no, że zainwestuję po prostu w nowe. I tak też muszę kupić, pojadę sobie odebrać w salonie jakby stacjonarnie, ale chcę zamówić, żeby już było przygotowane. I co prawda mam już wybrane żelazko jedno. Wy tam mi polecaliście coś na Instagramie, też bardzo dziękuję, ale głównie pojawiały się Philipsy albo Tefal, a ja słuchajcie, zdecydowałam się ostatecznie na żelazko Russell Hobbs Copper Express. Nie wiem, jak to brzmi, jak to w ogóle się wymawia, ale żelazko nie jest drogie, bo ja nie chciałam inwestować, wiecie, nie wiadomo ile pieniędzy, bo żelazka to ja używam raz na dobrych kilka miesięcy. Naprawdę nienawidzę prasować.
No ale jednak trzeba mieć żelazko w domu. Um, więc tak, więc ja to szybko teraz ogarnę, bo nie mogę się, nie mogę się skupić, nie mogę tutaj um, zamawiać i do Was jeszcze mówić. Um, coś jeszcze chciałam? Aha, no właśnie, i pojadę go odebrać, ale nie wiem jeszcze gdzie, bo najbliższa galeria, jaką mam, to jest Arkadia, a powiem Wam szczerze, że już do tej Arkadii to mi się nie chce jeździć, bo już mam ją po dziurki w nosie. Bo cały czas po prostu do niej jeżdżę, a z chęcią bym się wybrała gdzieś indziej, więc zobaczę, w których salonach to żelazko, ten model jest i ewentualnie przejedziemy się do innej galerii, ale nie wiem, bo może się też okazać, że ostatecznie i tak pojadę do Arkadii.
Jesteś w kolejce.
Pierwszy. Jeżeli pani kupuje dane żelazko, to może pani też stare żelazko nam oddać jako elektrośmieci.
Mhm, okej. Dzisiaj założyłam taką sukienkę. Już widzieliście górę, ale może nie spodziewaliście się, że to będzie taka długa sukienka. Jest bardzo fajna, bardzo ją lubię i chyba ona jest z Sinsay, ale tak, chyba z Sinsay. Zamawiałam, nagrywałam taki film, jak mierzyłam właśnie sukienki na to lato. Jest świetna, już ją kilka razy nosiłam i jest bardzo wygodna. Fajną mam też długo i założyłam takie trampki zwykłe i do tego koszyk wypełniony wszystkim, bo jadę po to żelazko i przy okazji też oddaję moje stare żelazko. Bardzo fajna opcja właśnie w takich sklepach, że możecie oddać zużyty sprzęt, no bo wyrzucać go na zwykłe śmietnisko to tak słabo, no bo ma jednak jakieś tam części metalowe i szkodliwe, więc zabrałam ze sobą żelazko i oddam w sklepie, wymieniając na nowe. Więc jadę, przy okazji jeszcze zrobię jakieś zakupy, ale niedużo, może jakieś świeże owoce i muszę kupić tabletki do zmywarki, bo mi się skończyły, więc zobaczymy, co będzie w Carrefourze. No i zabieram Was ze sobą.
Jadę jednak do Arkadii, <laughs> czyli tak jak mówiłam, że na pewno tak się skończy. A to dlatego w sumie, że jakbym miała gdzieś jechać dalej, to bym musiała zatankować, a nie uśmiecha mi się wydawać znowu ponad trzysta złotych na benzynę, chociaż tak to będę musiała zrobić, wiadomo. Ale im bardziej to odkładam, tym jest mi z tym lepiej, <laughs> więc o, jakie holo auto ładne było. Więc szybko do Arkadii i załatwię to, co mam załatwić.
No i będziemy dalej ogarniać wszystko.
To są moje dzisiejsze łupy. Oczywiście główny cel żelazko. Tak wygląda, zaraz sobie rozpakujemy i zobaczymy, co to za cacko. Wzięłam też, tak jak wspominałam, tabletki do zmywarki. Jeszcze raz Wam mówię, że to są moje ulubione. Testowałam już inne, ale jakoś po prostu wolę do nich wrócić i nigdy mnie nie zawiodły. No i oczywiście czerwone dobrocie lata, czyli czereśnie, truskawki i arbuz. Wzięłam czereśnie te jasne, bo się pojawiły, wcześniej były tylko te ciemne, a te jasne są naprawdę też smaczne, więc polecam, jakbyście mieli dylemat, które wybrać. I truskawki podrożały, bo zapłaciłam za nie dwanaście złotych za kilogram. Rozpakujmy sobie i zobaczmy urządzenie, które będzie służyło mi dosłownie kilka razy w roku. Nie cierpię prasować. Czy ja już o tym wspominałam? No powiem Wam, że opakowanie jest takie... Sorry. Jest takie, no okej, jakby szału nie ma. Żelazko wygląda taj, tak, jest śliczne. Nie wiem, czy to będzie widać na wideo, ale tutaj jest taki brokat. Bardzo ładnie wygląda. No powiem Wam, że mam ochotę aż normalnie sobie dzisiaj go przetestować, ale nie wiem, czy to mi się uda dzisiaj zrobić, ewentualnie na dniach zacznę. Jeżeli chodzi o jakieś parametry, to wiecie, sprawdźcie sobie, bo ja jakoś nie zwracałam też na to uwagi, znaczy, no nie tak, że kupowałam w ciemno, bo na opinię zwracałam uwagę, ale no nie zależało mi na jakimś, wiecie, bardzo, bardzo mocnym żelazku i tak dalej, po prostu zwykłe żelazko. dwa tysiące sześćset watów. Więc nie wiem, czy to jest jakieś mocne, czy takie średnie. W każdym razie podoba mi się jego wygląd. Jest też w miarę lekkie. No i miał bardzo dobre opinie właśnie, stosunkowo do, do ceny, no bo wiadomo, że są jeszcze jakieś takie za pięćset sześćset złotych, ale no to już wtedy albo nie wiem, trzeba mieć jakieś ubrania cenne i prasować jakimiś specjalnymi funkcjami. A takie zwykłe, zwykłe żelazko, żeby służyło po prostu na co dzień, no to nie widzę sensu wydawania e, tylu setek złotych. Tutaj jest wlew na wodę od góry, wcześniej miałam od dołu i powiem Wam, że od dołu jest o tyle mm, nie do końca wygodne, bo jak wleję, wlałam tutaj, zamknęłam tą klapkę i jak chciałam, żeby się żelazko grzało, to tutaj no, wyciekała ta woda, przynajmniej z czasem, może na początku to było bardziej szczelne. No i oczywiście regulacja temperatury.
No, dobrze. Ceramiczna powłoka. Bardzo ładny też kolor. No ładne żelazko, po prostu też ładne żelazko. I mam wrażenie, że trochę mniejsze niż to, co miałam. Więc dobrze. No, takie moje zakupy dorosłe, w dorosłości, to wiecie. Człowiek się cieszy nawet z żelazka. Przynajmniej ja się cieszę. Bardziej bym się cieszyła chyba z pralko-suszarki, yy, która jeszcze prostuje ubrania. Byłoby w ogóle już super kombo. Powiedzcie mi, czy wy też tak robicie, że jak w restauracji nie zjecie jakiegoś dania, to zabieracie na wynos, bo ja właśnie takim sposobem mam dzisiaj obiad i no ciężko mi tutaj powiedzieć, co dokładnie jest, ale z tego, co już jadłam w restauracji, to mamy tutaj takie gnocchi z zielonymi warzywami, fasolką szparagową, brokułem, brokułem, szpinakiem, groszkiem i na to był położony ser wędzony biały. I słuchajcie, akurat miałam też ser wędzony biały w domu, więc po odgrzaniu dodałam sobie go jeszcze trochę. Smakuje to naprawdę świetnie, także polecam do makaronów dodawać sobie właśnie taki ser. Ja chyba zacznę. No i taka porcja gigantyczna była w restauracji, drugie tyle, że ja tego nie zjadłam, a jakby nie było, to zapłaciłam za to, więc stwierdziłam, że sobie wezmę na wynos. No i tak oto mam, proszę bardzo, gotowe danie. W dodatku przepyszne, także polecam tak robić, <laughs> jeżeli jeszcze nie robicie, to no na pewno się opłaca.
I jeszcze jedna sprawa, Disney Plus. Nikt nie pytał, każdy potrzebował. Uwielbiam. Powróciłam do dzieciństwa, proszę bardzo, odpalam sobie Hannah Montana. Na telewizorze oczywiście. Tylko musimy się to tutaj połączyć.
Zrobiłam sobie kawę. Piękne słońce wyszło, tak naprawdę na fulla i niedługo będzie zachód już, a ja mam właśnie okna wychodzące tak stricte na zachód, więc fajnie będzie sobie posiedzieć na balkonie, więc z kawą wyjdę, tym bardziej, że przed chwilą się uczyłam, tak uczę się jeszcze. Ci, którzy mnie obserwują na bieżąco na Instagramie, już niektórzy właśnie wyłapali co nieco i pytali się, czy o tym opowiem na kanale, coś więcej i tak dalej. Pewnie tak, ale na tą chwilę jeszcze nie chciałabym zdradzać, tak, znaczy zdradzać, to nie jest jakaś wielka tajemnica, tylko po prostu nie chcę o tym na razie mówić, bo nie jest to aż tak zaawansowane i na razie jest to taka No, początkowa może nie, ale już tak, no jeszcze tak, wiecie, jeszcze chcę poczekać, nieważne, nie o tym. Teraz y, tylko chciałam Wam jeszcze pokazać książkę, którą czytam y, i muszę ją tutaj przynieść ze sobą. I to jest, moi drodzy, Chyłka, y, czyli Remigiusz Mróz, druga część, Zaginięcie. I już tak naprawdę ją kończę, bo zostało mi dosłownie tyle książki, więc naprawdę niedużo. Możliwe, że dzisiaj skończę, jak sobie tak usiądę na, na balkonie i jeszcze trochę coś poopalam e, się. No generalnie w ogóle mm, tą serię całą z Chyłką Wam serdecznie polecam. To się czyta tak szybko. Jeżeli oglądaliście serial, to moim zdaniem jakby fajnie jest obejrzeć sobie serial, a później czytać książkę. W przeciwieństwie do tego, jak się przeważnie mówi, nie? Żeby pierwszy pierwsze przeczytać wszystkie książki, potem serial, to ja jednak y, nie. I tak samo było na przykład y, w przypadku Behawiorysty. Ja przeczytałam pierwsze książki, całą trylogię, a potem obejrzałam serial i mi to totalnie nie grało. A tutaj w przypadku Chyłki mam wrażenie, że bardziej na plus, czyli pierwszy serial, potem książki. To jest druga część, oczywiście będę kontynuowała, czyli trzecia, czwarta i tak dalej, bo tych części jest naprawdę mnóstwo, ale tak jak wspomniałam, czyta się to bardzo szybko, bardzo przyjemnie, można się uśmiechnąć pod nosem, e, także polecam Wam. To jest akurat druga część, ale oczywiście zaczynacie od pierwszej, żeby, no, żeby być na bieżąco, bo jednak te niektóre fakty się łączą między częściami.
Korzystając, że siedzę na balkonie i dzisiaj zauważyłam, że jakieś tu moje trawy wypuściły takiego pięknego kwiatka. Nie wiem, co to jest, także znowu pewnie liczę na Was, że powiecie mi, co to jest za kwiat. Jakiś taki polny. Tutaj e, facelia, tak? Od Was się dowiedziałam właśnie, że to jest facelia. Bardzo dobra dla pszczół i właśnie e, odkąd ona tutaj zakwitła, to cały czas mamy gościa w postaci bąka, <laughs> jednego albo kilku, bo już nawet nie wiem, czy to jest ten sam, czy też nie. Ale zobaczcie, te kwiaty są naprawdę bardzo ładne. No i wyrosły z nasion. Więc ciekawie, ciekawie.